Wielu mieszkańców Sochaczewa, przechodząc przez wiele lat obok tej wieży ciśnień, zastanawiało się, jak wyglądają wnętrza tego obiektu.
Pierwszy raz przyszliśmy zobaczyć właśnie sochaczewską wieżę ciśnień, bo pierwszy raz została otwarta dla zwiedzających właśnie. I bardzo ciekawa to jest przyszła propozycja dla mieszkańców, ale i także osób, którzy się interesują kolejnictwem.
Ta wieża miała czynną rolę podczas obrony Sochaczewa w 1939 roku. Miała być bowiem wykorzystana do obrony przeciwlotniczej. Z tego powodu też zdjęto dach.
Od wielu, wielu lat wieża ciśnień spełniała funkcję już taką, no właśnie, trochę dekoracyjną, trochę symboliczną. Sądzę, że dorośliśmy do tego, a przede wszystkim nasz samorząd dorósł do tego, żeby ją zagospodarować.
Po nabyciu praw do wieży ciśnień miasto postanowiło zaprosić mieszkańców, sprzątać, zaprosić mieszkańców i poprosić o swoje refleksje, jeżeli chodzi o zagospodarowanie tego obiektu.
Moim zdaniem drzemie w niej, w tym obiekcie potężny potencjał. Zapraszamy mieszkańców Sochaczewa, pokazujemy im już pewne przemyślenia studentów Politechniki Warszawskiej, którzy podczas jednego z konkursów architektonicznych pochylili się nad wieżą, zaproponowali pewne rozwiązania, no ale nie ukrywam, decydujący głos należy do mieszkańców.
Jesteśmy tutaj ze względu na mojego syna, który interesuje się wieżami i jakby jego marzeniem było wejść i zobaczyć przede wszystkim tą wieżę.
Sama ta wieża jest drugą już wieżą, która stoi na tym miejscu. Pierwotna powstała pod koniec wieku XIX. Była to wieża ceglana, niższa, która została zniszczona w roku 1915 przez wojska niemieckie w wyniku walk na froncie wschodnim I wojny światowej.
Wspominam bardzo dobrze to miejsce, bo tu upłynęło moje dzieciństwo i młodość. I podziwiałam zawsze ten budynek za taką konstrukcję solidną.
Jeśli chodzi o pomysły mieszkańców, one oczywiście są one już na tym etapie bardzo różnorodne, od wieży Muminków chociażby, a skończywszy na funkcjach takich troszeczkę kulturalno-gastronomicznych, czyli miejsce spotkań, jakaś kafejka, miejsce takiej artystycznej działalności, różnorodnej artystycznej działalności.